Cześć, witaj w kolejnym odcinku, w którym dowiesz się, jak wygląda schemat połączeniowy w instalacji pompy ciepła. Instalacji, której najczęściej wykonujemy, także zapraszam Cię na dzisiejszy odcinek. Właśnie omówię cały schemat, zobaczysz po kolei, co montujemy, w jaki sposób. Przygotowany mam schemat instalacji hydraulicznej, gdzie zasilamy właśnie pompą ciepła nasz układ. Mamy zbiornik na ciepłą wodę użytkową, mamy zbiornik buforowy oraz dwa obiegi, dwa obiegi grzewcze, w tym przypadku podłogówkę oraz grzejniki. Więc omówimy z, ze szczegółami, jak wygląda właśnie cały taki schemat, według którego montujemy właśnie większość pomp ciepła w naszej firmie. W schemacie tym mamy jednostkę zewnętrzną, umieszczamy ją właśnie na zewnątrz, na fundamencie, który wcześniej wykonujemy. Prowadzimy rury chłodnicze i w tym przypadku to jest dziewięć kilowatów, więc mamy rury chłodnicze pięć ósmych cala i trzy ósme cala. Te wartości są zależne właśnie od modelu jednostki. Prowadzimy ją do jednostki wewnętrznej, gdzie właśnie w tym miejscu łączymy na kielichach miedź chłodniczą i sprawdzamy szczelność. W tym przypadku mamy jednostkę wewnętrzną oraz zawór trójdrożny. Ten zawór steruje nam, czy grzejemy ciepłą wodę użytkową, czy grzejemy zbiornik buforowy. I później właśnie woda jest dystrybuowana albo na nasze kaloryfery, albo na naszą podłogówkę. Więc to jest bardzo ważne. Ta zielona linia, która jest tu pokazana, to jest połączenie elektryczne. Więc tak samo przy jednostce właśnie zewnętrznej prowadzimy przewody elektryczne, te prowadzimy w peszlu, jak mogliście zobaczyć w poprzednich filmach. Natomiast do zaworu trójdrożnego tak samo i tu zależy od zaworu trójdrożnego. My przeważnie stosujemy zawór Afriso, więc podłączamy go kablem trzyżyłowym i jak we wcześniejszych filmach mogliście zobaczyć też, jak go podłączamy. Po zaworze trójdrożnym mamy właśnie zbiornik na ciepłą wodę użytkową. To jest właśnie ta czerwona linia, więc ciepła woda dostarczana jest do góry wężownicy. W zależności od zbiornika, w tym przypadku omówimy zbiornik jednowężownicowy, specjalny do pompy ciepła. Tu jest też, od razu wspomnę, tu jest potrzebna konkretna moc wężownicy lub jej powierzchnia. Więc mamy zbiornik na ciepłą wodę użytkową, w tym miejscu go podłączamy, tu woda nam wraca właśnie do pompy ciepła i nam zamyka się jedna część obiegu. Do ciepłej wody użytkowej podłączamy grzałkę, podłączamy również. I teraz tak, opcjonalnie jest zawór mieszający, to jest zawór antypoparzeniowy, czyli zabezpiecza nam, żebyśmy przy kranie nie dostali za wysokiej temperatury. To jest opcja. Generalnie pompa ciepła ma dosyć duży zakres możliwo-, możliwość sterowania tą właśnie temperaturą, czyli ustawiamy sobie czterdzieści pięć stopni i spokojnie, nie-, bez obaw mamy pewność, że nas nie poparzy właśnie w kranie. Więc ta, ten element jest opcjonalny. Cyrkulacja to ten element również jest opcjonalny. Nie zawsze, nie każdy ma trzecią rurkę, która jest prowadzona właśnie do, do kranu, przy kranie, więc to jest opcja. I też według schematu bardzo często, jeżeli ktoś już ma cyrkulację w układzie, to stosujemy właśnie wyłącznik czasowy, gdy jesteśmy na przykład w łazience, załączamy, załączamy światło, jest to połączone z właśnie z pompką cyrkulacyjną i ta pompa pompuje nam wodę i tłoczy do układu, sprawiając, że po odkręceniu kranu zaraz mamy ciepłą wodę. Kolejny ważny element to jest naczynie przeponowe. To jest przeważnie ten element, który wisi właśnie wysoko ponad zbiornikiem, przeważnie biały lub niebieski kolorystycznie, więc to jest ważny element. Zabezpiecza nam zbiornik przed y, nadmiernym ciśnieniem i gdy naczynie przeponowe już ma za dużo tego, tej wody w sobie, to jest zawór bezpieczeństwa. Gdy powyżej sześciu barów wzrośnie nam ciśnienie w układzie, wtedy on wyrzuca właśnie wodę na zewnątrz, zabezpiecza nam zbiornik przed rozszczelnieniem się. Więc mamy dopływ zimnej wody w tym miejscu. Tu oczywiście właśnie są potrzebne zawory. Jak mogliście na poprzednim filmie zobaczyć, jak to konkretnie wygląda. Czyli jest właśnie zawór, gdzie możemy odciąć cały układ i w razie potrzeby na przykład wymienić zbiornik lub wyczyścić na przykład filtr siatkowy, który stosujemy. Jest też zawór zwrotny w tym miejscu, żeby właśnie ta woda nam się nie cofała z powrotem do układu. Przejdźmy w takim razie do zbiornika buforowego, który jest w tym miejscu. I zawór trójdrożny, jeżeli przez pompa ciepła przestawi zawór trójdrożny, to właśnie ciepła woda poleci nam do góry zbiornika i wróci do pompy ciepła, więc nam zamknie się obieg. Ja stosuję właśnie dokładnie taki schemat, czyli nasz zbiornik buforowy staje się jednocześnie sprzęgłem. To, w jaki sposób to jest podłączone i dlaczego tak, omówię w następnym odcinku. Natomiast jeżeli chodzi o zbiornik, to wymagany jest właśnie i zawór bezpieczeństwa. Ja go montuję bezpośrednio w zbiorniku właśnie buforowym oraz naczynie przeponowe, czyli właśnie to samo co wcześniej, czyli kompensujemy właśnie te wzrosty ciśnienia. Więc mamy nasz zbiornik buforowy. W zbiorniku buforowym jest odpowietrznik, czyli jeżeli właśnie nasze powietrze znajdzie się w układzie, to tym odpowietrznikiem automatycznym te powietrze właśnie wyleci. I ze zbiornika buforowego mamy dwa wyjścia na podłogówkę, czyli mamy grupę mieszającą i grupę właśnie pompową z mieszaniem.
Czyli podłączamy ciepłą wodę oraz zimną wodę i mamy pełną możliwość sterowania, jaka temperatura trafi na układ. Drugi obieg to jest właśnie obieg na grzejniki, gdzie jest potrzebna wysoka temperatura. Jaka jest zmiana, jaką ja robię? To jest taka, że ja grzejniki podłączam od góry, od góry zbiornika buforowego. Dzięki temu rozłączam sobie grzejniki od podłogówki. To jest jedna rzecz, to omówię w następnym odcinku. Natomiast bardzo fajnie to się sprawdza, działa i powrót z grzejników i z podłogówki właśnie bardzo często dajemy pod jeden zawór i możemy sobie wtedy odciąć i podłogówkę, i grzejniki. Więc mamy nasz zbiornik buforowy, nasz układ grzewczy. Mamy też dopuszczanie. Dopuszczanie do układu, czyli jeżeli nam ciśnienie właśnie spadnie w układzie, to my możemy sobie dopuścić wodę do układu, ponieważ jest układ zamknięty, więc przy manometrze możemy sobie sprawdzić, jakie to ciśnienie jest oraz dopuścić. Separator zanieczyszczeń z magnesem, taki też stosujemy, oraz zawory, tak żebyśmy mogli wyczyścić właśnie ten separator. I wracamy do pompy ciepła. Przy pompie ciepła znajdują się półśrubunki oraz zawory, gdzie właśnie możemy odciąć jednostkę, zdemontować w razie potrzeby, gdyby coś się z nią stało i wymienić na nową. Jeżeli masz pytania co do filmu oraz zastosowania schematu hydraulicznego w praktyce, w opisie znajduje się formularz. Dzięki za oglądanie, zostaw lajka, subskrypcję oraz komentarz. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, cześć!